Ty! Kazałam cię zgładzić. Powiedziałam mu w dniu twoich narodzin, zabij go. Ale nie posłuchał mnie. Mój głupi małżonek ulitował się. A więc spójrz, co narobiłeś. Popatrz. No patrz, bo to przez ciebie umierają. Przez ciebie wszystko umiera, Kratosie. Nie ma słońca. Oceany pochłaniają lądy. A to, co zostaje, trapią choroby. Robię wszystko, by utrzymać świat przy życiu. Lecz ty... To wszystko dlatego, że w szaleństwie mordowałeś bogów. A! Myślisz, że ten ogród nie jest chroniony? Herkulesa udało ci się pokonać brutalną siłą. Lecz brak ci inteligencji, żeby się stąd wydostać. Z przyjemnością popatrzę, jak tu umierasz, bezradny starzec.